Rekolekcje Wieczernik 9. Przygotowanie do spowiedzi świętej przed zesłaniem Ducha Świętego. Część pierwsza z 8. W pewnym uproszczeniu można by powiedzieć tak. Pokaż mi, jak się spowiadasz, a powiem ci, jaką masz relację z Jezusem. Prawdą jest, że to, jak się spowiadamy, dużo mówi o tym, jaka jest kondycja naszego życia duchowego i naszej relacji z Bogiem. Zacznij więc swoje przygotowanie do spowiedzi świętej od przyjrzenia się temu, jak wyglądały twoje ostatnie spowiedzi. Na początek proponujemy ci proste zadanie. Wyobraź sobie, że ktoś z boku przysłuchiwał się twoim ostatnim spowiedziom świętym. Co taka osoba mogłaby pomyśleć o twojej relacji z Jezusem? Czy myślisz, że uznałby, że z Jezusem musi cię łączyć silna więź, wręcz przyjaźń? Jakie są twoje spowiedzi? Czy są raczej rutynowe i schematyczne, czy może raczej głębokie i rozwojowe? Czy spowiedź jest dla ciebie ważnym przeżyciem duchowym, czy raczej ją po prostu odbębniasz? Zachęcamy cię dzisiaj do zadania sobie tych kilku pytań, ponieważ pierwszy krok w przygotowaniu do dobrej i pogłębionej spowiedzi świętej to stanięcie w prawdzie co do tego, jaka jest moja osobista relacja z Jezusem. Spróbuj odpowiedzieć dziś sobie szczerze na to pytanie. Nie żałuj na to czasu. A co jeśli już długo nie byłeś, nie byłaś u spowiedzi lub ich nie pamiętasz? Przyjrzyj się twojej relacji z Jezusem w ciągu ostatniego tygodnia. Jeśli twoja relacja z Panem jest żywa, bez większego trudu wskażesz to, co się w niej wydarzyło przez ostatnie 7 dni. Zanim przejdziemy do rachunku sumienia, daj sobie chwilę, aby pomyśleć o twojej relacji z Jezusem oraz Duchem Świętym. Nieprzypadkowo prosimy cię o taką refleksję. To właśnie relacja z Bogiem jest punktem wyjścia i najważniejszym punktem odniesienia dla dobrego rachunku sumienia, a co za tym idzie, dla dobrej i pogłębionej spowiedzi świętej. Pełną treść rekolekcji Wieczernik 9 znajdziesz na stronie www.wieczernik9.pl.